Tak parę chyba jedno z najtrudniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o tak zwane polepszenie dostępu pacjentów do opieki ambulatoryjnej, bo chyba tutaj w tej chwili to było chyba głównie przeglądem na ankiety, to jest chyba niektóre pomysły Narodowego Funduszu Zdrowia. No niestety Narodowy Fundusz Zdrowia działa jak walec, po prostu ma swoją metodologię, ale czasami ta metodologia osiąga bardzo opłakane skutki. Takim jednym z opłakanych skutków, co widać było załóżmy na terenie chyba całego kraju, to było zawieranie tak zwanych nowych kontraktów, jeżeli chodzi o diagnostykę ambulatoryjną. I tutaj prawdopodobnie jedynym głównym kryterium było to po prostu, załóżmy, na ile oferent jest w stanie ofiarować najniższą stawkę, to tam parę groszy w tą czy parę groszy w tamtą. I to spowodowało tak po prostu, że czasami były poradnie, które w ogóle traciły kontrakt z tym, a zyskiwały zupełnie inne, które powstawały zupełnie w innym miejscu, często z udziałem tych samych lekarzy, ale przedsiębiorca, który akurat zakontraktował, postanowił załóżmy troszeczkę zmniejszyć cenę. Ale czym to skutkuje? Można powiedzieć, no tanio to lepiej chyba, nie? Ale skutkuje po prostu tym, że wszystkie te poradnie, pacjent tracił w ogóle kontakt z lekarzem. On chodził do jakiegoś lekarza A w przychodni A i nagle się okazuje, że już przychodnia A nie działa, lekarz A już nie przyjmuje tam, dokumentacja cała, która tam była, jest tam, nikt nie jest zobowiązany przecież przekazywać, w zasadzie dokumentacja jest w miejscu udzielania porad, ona nie idzie jak gdyby za pacjentem. W związku z tym pacjenci czasami, załóżmy potem zagubieni, muszą się zapisywać do zupełnie innej przychodni, do zupełnie innego lekarza, tracą zupełnie to, co się działo wcześniej. Także dramat po prostu pod tym względem tutaj. No, jedno z kiepskich załóżmy, wydarzeń, można jeszcze mówić o paru innych, ale to wydaje mi się, że załóżmy rzecz, którą trzeba trochę myśleć z głową po prostu, żeby nie robić takich głupstw po prostu tutaj.
Jeszcze jedno zdanie dosłownie tytułem komentarza.
Proszę.
Ja ogromnie obawiam się tak zwanego samoleczenia pacjentów, samoleczenia bólu, biorąc pod uwagę ilość możliwych powikłań na skutek stosowania różnych leków, czasami niezgodnie ze wskazaniami rejestracyjnymi i łącznie kilka, w związku z tym ilość objawów niepożądanych się kumuluje, więc nie cieszmy się, że tyle osób same się leczy albo same przyjmują jakieś leki samodzielnie sobie dobierając, bo to jest ogromne niebezpieczeństwo.
Znaczy sami nie, ale 71% dostaje leki na receptę, tak? Tylko 30 korzysta z tych leków, które są dostępne, więc tutaj jakby ta przewaga leków na receptę jest tutaj.
Tak, ale te 30 to są również te leki, które de facto mogłyby być na receptę, bo w mniejszej dawce są bez recepty. Ja mówię oczywiście o niesteroidowych lekach przeciwzapalnych, o których w tej chwili wydaje mi się, że mimo mówienia z pełnym zaangażowaniem i przekonaniem o lekach istotnych, takich jak leki biologiczne, nie możemy zapominać o takiej przyziemnej sprawie.
A czy wobec tego te leki, które są OTC bez recepty, są w ogóle skuteczne?
W jakimś sensie w tego rodzaju chorobach.
No ja mówię tu w tej chwili o lekach niesteroidowych przeciwzapalnych, które mogą być wypisane przez lekarza, tyle że jest troszeczkę większa dawka, podwójna dawka, ale mogą być wypisane, znaczy mogą być kupione w aptece czy na stacji benzynowej i istnieje duże niebezpieczeństwo przedawkowania, bo to jest ten sam lek. Czyli nie można powiedzieć, że one nie działają, tylko że nie mamy żadnej kontroli nad dawką, nie mamy żadnej kontroli nad tym, czy pacjent bierze jeden czy więcej leków. No, agresywna reklama telewizyjna to jest ogromna szkoda i niebezpieczeństwo.
A reklamować można nie leki, tylko można reklamować coś, co w jakiś sposób z definicji nie powinno działać w jakiś sposób na te choroby, które my działamy.
Leki.
Także to jest problem.
Właśnie.
No.
Natomiast pacjenci mają ogromny problem tak z leczeniem bólu, z dostępem do poradni bólowych.
<laughs> Czego?
Te poradnie bólowe też nie zawsze spełniają jakby oczekiwania pacjentów.
Zbyt mało jest tych poradni bólu.
Jest ich zbyt mało, nie spełniają oczekiwań. Pacjenci muszą sami sobie, wymieniają informacje pomiędzy sobą, jak sobie radzić z bólem. Tak, to jest ogromny problem. I to właśnie też pokazało, tak mówimy o osobach młodych.
Stosowanie jednocześnie leków przeciwbólowych, nazwijmy to szeroko, działających na ból, jednocześnie takich, które są zapisane przez lekarza, a później kupowanych w aptece leków, które działają wybiórczo, jak są reklamowane w telewizji, na ból głowy, na ból gardła, na zatoki, co absolutnie jest nieprawdą, powoduje, że chory przyjmuje kilka leków z tej samej grupy, ich działanie na ból nie kumuluje się, natomiast bardzo zwiększa się ryzyko działań niepożądanych tych leków. I dotychczas było wiadomo głównie o działaniu niesteroidowych leków przeciwzapalnych na przewód pokarmowy, czyli działaniu wrzodotwórczym. I o tym już od dawna wiadomo i chorzy w jakiś sposób się tego boją. Natomiast od 2-3 lat my mamy wyniki bardzo dużych badań, które w sposób bezsprzeczny udowodniły, że niesteroidowe leki przeciwzapalne zwiększają tak zwane ryzyko sercowo-naczyniowe, czyli zwiększają nie tylko ilość zawałów i udarów, ale nawet śmiertelność po kilku dawkach, szczególnie u osób z chorobą wieńcową, po przebytym zawale lub z nadciśnieniem. I ta informacja powoli dociera do lekarzy, więc lekarze w Polsce jeszcze, no myślę, że w większości zaczynają o tym wiedzieć, ale nie zawsze zbiorą wywiad, czy na pewno pan nie bierze leku na zatoki, bo nie można tych dwóch leków łączyć. Ale ta świadomość ogólna społeczna związana z tym, że te leki mogą działać nie tylko na żołądek, ale również na serce, no jest zerowa.